Kurde, bym wyłączył teraz specjalnie, żebyście nie widzieli. Bo wy to oszukujecie i patrzycie na mój ekran. Małe gówna. A masz i tak przekichany już. A? Jak to jest nie patrzeć na ekran? Jak to jest nie patrzeć na ekran teraz, he? I ściągać pozycję, he? Przyjdź tu teraz, chodź tu. Ale ci zapierniczę, chodź tu. A ja się wczułem, kurde, jak ja się wczułem normalnie. Jak Han, jak ten, yy, jak Igrzyska Śmierci, dosłownie, ten film. Survival i w ogóle, wiecie jak to jest.
Remik!
Gram, co?
Dziadka!
Nie! Nie mogę!
Babcia powiedziała, łaskawie chciała, to przyjdź.
Nie mogę! Nie! Nie teraz!
Dziadka wszystko boli, nie możesz zrobić pięć.
Nie mogę! To jest ważna rozgrywka!
Remik!
Nie!
Do dziadka już.
Nie! Spieprzaj! Live'a mam!
No mam to gdzieś.
No wy, wynocha!
To gdzieś babcia cię woła.
Nie!
Remik!
Wywalaj stąd!
Nic nie robisz, nic! Masz iść i zrobić to teraz!
Czy ty rozumiesz, głuchoto, że nie mogę?
W tej chwili!
<laughs> Ja ci zaraz, jak ja ci zaraz krzywdę zrobię.
Haha, mówię, że w tej chwili, to w tej chwili. Rusz dupę i idź!
Zamknij drzwi!
Trzy minuty cię nie zbawią!
Zbawi, bo mnie zabiją tutaj!
O kurde, współczuję ci! Zabiją cię w jakiejś dupnej grze!
Shut the fuck up! Get off!
Nie!
No tak!
Nie!
Kurwa!
Natychmiast!
Nie pójdę teraz!
Remik, idź teraz.
Nie pójdę teraz!
Twoi widzą się nic nie stanie, jak na trzy minuty gdzieś pójdziesz!
Ale mi się stanie, gram już tutaj tak staram się, ba... <laughs> Nie pójdę.
To się ukryj gdzieś i chodź!
Nie mogę!
Remik?
Ej, chyba że ty będziesz grała.
No pewnie, już idę.
Wyłączę kamerę.
Dobra.
Tak?
Co grasz?
Słuchaj, chodź tutaj.
Ale szybciej, ja muszę iść klucz zrobić.
Poczekaj, kamerę wyłączę. <laughs> Czekaj, cicho, będziesz mogła do nich mówić, nie będą cię widzieli i będziesz musiała robić jedną rzecz.
No.
Trzymać cholernego...
Wyłączyłeś kamerę?
Tak, czekaj, zaraz. Znaczy, możesz już wejść. <clears throat> Muszę się szybko ukryć i, i będziesz trzymała shifta, bo shift to jest ukrywanie niku, rozumiesz?
Mhm.
Jak będziesz ukrywała nick, to oni cię nie znajdą. Przez ten czas, nie ma szans, ale mija czas cholerny! Wiktoria!
Remik. Babcia cię woła.
Shut fuck up! Trzymaj shifta teraz.
No, trzymam.
Możesz do nich mówić, nie wiem, przywitać się, tu masz czat.
A co ja mam niby im do nich mówić?
Nie wiem, możesz kom- ale masz trzymać shifta.
Cześć wszystkim.
Jak nie będziesz trzymał shifta, to cię zabiję, bo jak ktoś, jak ktoś tu przyjdzie...
Już rusz dupę i się pośpiesz.
Zamknij ryj, tu masz, yy, kocham cię, tu masz y, diaksowy miecz, jakby ktoś tu przyszedł, to go zabij, okej?
Ciebie też. No dobra.
Możesz włączyć, czekaj, trzymaj, no dupa, teraz już trzeba puść, puść shifta.
Dlaczego?
Puść shifta. Szybko ci włączę Minecrafta. Trzymaj shifta!
Trzymam shifta.
Okej, i teraz tu masz czat, możesz gadać z ludźmi. Wszyscy się śmieją z ciebie i ze mnie.
Bardzo się cieszę.
Trzymaj shifta, ja szybko biegnę, zaraz wrócę.
Trzymam shifta!
trzysta trzydzieści sekund!
A!
Jakby ktoś przyszedł, to mieczem diaksowym go bij.
Dobra.
Możesz z nim gadać.
No, gadam sobie z wami. <clears throat> No hej wszystkim. <laughs> No. Zabawne bardzo. Trzymam shifta, trzymam. <laughs> No ja też tam kogoś kocham, jak tam jest A, coś tam, nie wiem, już nie ma. Nie, nie przegram. <clears throat> Nie, nie puszczę shifta. No, jak wy szybko piszecie. <gasps> Jakiś dźwięk tu dziwny był. By się coś rozwaliło. Boję się. <laughs> Ratunku. <laughs> No, ja też go bardzo kocham. Czyli polski A F. No, fajnie. Tak, tak. Nacisnę, wpiszę. Kill na pewno Remi wygra, na pewno. Mhm. Ale wy szybko piszecie. Nie, nie będę może tego żarta robić. Mhm, pewnie.
Biegnę!
Remi!
Co?
Zabili mnie.
Kłamiesz. Wiedziałem.
To trzymaj się tego shifta.
Uciekaj. Trzymam shifta, możesz uciekać.
No. Widzisz, trudno było? Trudno było?
Tak! Straciłem dwie minuty!
O nie! Współczuję ci.
Zamknij drzwi! Uciekaj, bomblu!
Kurwa, ja się zmęczyłem. O czym gada? A ja się śpieszyłem. Kurde. Zmachałem się.